Przy okazji ja tu mam dla Państwa taką specjalną niespodziankę. Otóż yy, kwiaciarnia Sasanka w Gorzycach, której właścicielem jest pani Małgorzata Partyka. Kwiaciarnia mieści się w sklepie Groszek, zapewne większość Państwa wie, gdzie to jest. Yy, pani Małgosia przekazała dla Państwa yy, specjalny talon o wartości sześćset złotych. W momencie, kiedy Państwo już doprowadzą swoje mieszkanie do yy, właściwego wyglądu, gdzie będzie brakowało tylko pięknych kwiatów, Państwo się zgłoszą u pani Małgorzaty Partyki w kwiaciarni Sasanka do realizacji tego bonu. Ja proszę Państwa jeszcze o chwilę o pozostanie na scenie. Zapraszam tutaj pana Jakuba Szczęsnego, redaktora naczelnego portalu gorzyce dwadzieścia cztery kropka p l i oddaję głos.
Ja w ogóle się dziwię, że publiczność przy takim graniu jeszcze nie wyrwała się z foteli i nie tańczy tutaj przed sceną, ale e, wróćmy do właściwego przewodu naszej dzisiejszej imprezy. E, myślę, że takie sytuacje jak e, ten pożar są sprawdzianem dla społeczeństwa z człowieczeństwa. E, I tutaj e, obserwując posty na forum gorzyce dwadzieścia cztery kropka p l, e, w ogóle e, samą działalność mieszkańców, e, także działania Gorzyckiego Stowarzyszenia Inicjatyw Lokalnych, muszę przyznać, że ten egzamin zdaliśmy w stu procentach. Tutaj pani Beata Chciuk chciała powiedzieć parę słów do Państwa. Przekazuję głos pani Beacie.
Chciałam serdecznie podziękować wszystkim mieszkańcom Gorzyc i okolic, bo także i z innych miejscowości, za wielkie wsparcie finansowe i rzeczowe oraz Państwu Furtakom, którzy też nas bardzo pomogli w potrzebie, w tej, którą nas sytuacja niestety sprowadziła. Dziękuję Wam bardzo serdecznie. Bez Was byśmy nic nie mogli zrobić. Dziękuję.
Dziękuję.